Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Hola a todos, hoy os presento Cupra Formentor po faceliftingu. Jak pewnie zauważyliście, Cupra jest dosyć częstym gościem na moim kanale. Z czego to wynika? Po pierwsze z tego, że ten kanał powstaje tylko i wyłącznie z pasji do motoryzacji, więc jeżdżę tym, co po prostu lubię. A drugi w sumie nie mniej ważny element to to, że właśnie Cupra pokazuje, że można fajnie połączyć samochód, który wygląda sportowo, jeździ sportowo, jest taki trochę bardziej cały czas dynamiczny i wyróżnia się na ulicy, ale potrafi być też zdroworozsądkowy, w szczególności pod maską tego auta, co jednak już w pewnym wieku ten zdrowy rozsądek dosyć mocno staje się istotny, moi drodzy. Oczywiście jest też wersja VZ5, która była przed faceliftingiem, czyli wersja topowa z silnikiem pięciocylindrowym, oczywiście znanym z RS3, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj zupełne przeciwieństwo, czyli Formentor z silnikiem dwulitrowym TDI. Musiałem go wziąć, ponieważ mnie to ciekawiło, że jednak ciekawe jak właśnie taki niby nudny, niby nie taki silnik nijaki sprawdzi się w samochodzie, który jednak jakiś jest. Jakiś czas temu dosyć sporo flotowców zauważyło, że Cupra może się fajnie odnaleźć jako samochód flotowy. I tak właśnie Leony oraz Formentory zagościły mocno we flotach, moi drodzy. I ten samochód jest tego świetnym przykładem. No bo patrzcie, jako taki doświadczony flotowiec macie możliwość przeróżne wyboru samochodu dla waszych pracowników. Idziemy sobie od klasyka, czyli Skoda Octavii, potem oczywiście Hyundai 30, Kia Ceed, mamy Golfa, mamy oczywiście Corollę. No jest sporo przedstawicieli, czy nie wiem, Peugeota, może Astrę.
Trochę tego cały czas jeszcze jest. Ale takim wyborem nieoczywistym właśnie staje się Cupra z Leonem i z Formentorem. Z silnikami 1.5 TSI 150 koni albo z silnikiem dwulitrowym TDI również 150 koni, no i oczywiście wersjami mocniejszymi. To wszystko we flocie sprawdza się dosyć fajnie, bo samochód wygląda, wyróżnia się, a cenowo jest cały czas porównywalny z konkurencją, o czym jeszcze będzie więcej podczas tego testu. No właśnie, w tym teście skupmy się głównie na tym, jak jeździ Formentor z dieslem pod maską, a także na tym, co w ogóle pod maską tego samochodu można mieć. Ponieważ całą stylistykę, wnętrze czy bagażnik pokazywałem Wam w moich pierwszych dwóch, czy tam nawet już trzech testach Cupry, trzech, to są trzy, nie było tak, było tak. Trzech testach Cupry Formentor. Był silnik VZ, tak, VZ dwulitrowe TSI 333 konie, to było oczywiście w Hiszpanii na pięknych serpentynach. Był również silnik VZ, ale już w układzie hybrydy typu plug-in. Był także 1.5 TSI 150 koni, czyli podstawa. Teraz czas na silnik diesla, więc to już czwarty Formentor po faceliftingu na moim kanale. Sprawdźmy, jak to połączenie silnika bardzo zdroworozsądkowego z tym jakże emocjonującym samochodem wyszło w tym przypadku. Zapraszam.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Zanim jednak ruszymy, zobaczmy, co jest pod maską w naszym egzemplarzu. Widząc właśnie, że jest opcja Formentora z dieslem, mówię, no koniecznie, koniecznie muszę nim pojeździć, bo właśnie jeździłem też Leonem w wersji kombi z dieslem, a teraz czas na Formentora z dieslem. Moi drodzy, podstawą w tym samochodzie jest silnik 1.5 TSI, ale z manualem o mocy 150 koni. Później macie silnik 1.5 TSI już w układzie miękkiej hybrydy połączony z DSG. Następnie macie silnik 1.5 TSI, ale występujący w dwóch mocach, jako oczywiście plug-in hybrid. Następnie silnik dwulitrowy TSI występujący w trzech wariantach mocy. Pierwszy 204 konie i napęd na 4 koła. Później 265 koni i napęd na przednie koła. A także wersja topowa, czyli silnik dwulitrowy TSI o mocy 333 koni mechanicznych. No i na samym końcu cennika jest właśnie silnik dwulitrowy TDI, moi drodzy. Silnik generujący moc 150 koni mechanicznych, Newta jest w tym przypadku 360. To napędza nasz samochód do setki w czasie około 9 sekund. Napęd trafia na przednie koła dzięki przekładni DSG dwusprzęgłowej siedmiobiegowej. Jest bardzo ekonomicznie. Czy są emocje? Sprawdźmy to. Kle, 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 kle.
Jazda testowa.
Czas przejechać się Cuprą Formentor z silnikiem TDI pod maską, czyli coś, co w teorii w tym samochodzie nie pasuje. Czy pasuje? Przekonajmy się sami. Na początek wyłączamy sobie system start-stop, no i rozpoznawanie znaków też nie jest mi do końca w tym samochodzie potrzebne. Teraz zobaczmy jako prawdziwa Cupra, czy ten samochód w ogóle ma launch control. W tym celu tryb jazdy sportowy, następnie pod ręką, jak przystało na Cuprę, macie wyłącznik systemu ASR, czyli systemu ESP. Launch control aktywny. Trochę to DSG za długo go przeciąga, ale naprawdę dynamika w tym aucie jest odczuwalnie lepsza niż te obiecywane 9 sekund do setki. Samochód bardzo fajnie przyspiesza. To oczywiście urok silnika diesla, on praktycznie wstaje od samego dołu i ma genialną elastyczność, o czym jeszcze za chwilę. Zobaczcie, Cupra Formentor, teraz sobie wejdziemy normalnie, już wszystko powłączamy, tryb jazdy dajmy sobie normalny. Cupra Formentor, podobnie jak Cupra Leon, czyli Formentor z takim trochę bardziej podniesionym Leonem, to Formentor ma przeróżne możliwości konfiguracji pod Wasze preferencje, od właśnie lakierów matowych, przez normalny lakier, tam jakiś, nie wiem, czarny, nie czarny, ten nasz niby niebieski, specjalny, natomiast ten lakier, czy on jest jakiś taki, nie wiem, niebieski, jest taki bardziej leśny, morski, turkusowy chyba to jest trochę lakier. Po prostu dobrze wygląda. Dokładnie co jest w tym egzemplarzu, włącznie z konfiguracją i z ceną modelu, będzie u mnie wyszczególnione pod filmem dokładny opis, co jest w naszym prezentowanym właśnie egzemplarzu, ale z silnikiem diesla niewiele przekraczamy 150 tysięcy złotych, a macie naprawdę fajnego crossovera tak naprawdę, który ma silnik diesla, ma napęd na przednie koła, ma przekładnię automatyczną i jest całkiem fajnie już w standardzie wyposażony. Także no, tutaj czy właśnie klient indywidualny, czy flota, czy JDEK, czy jakaś tam wielka oczywiście spółka, no ten samochód spokojnie może sobie rozważyć. Jak ktoś z Was ma oczywiście w domu gniazdko, to naprawdę ciekawą opcją jest ta wersja VZ Plug-in Hybrid 272-konna. Jak ktoś z Was oczekuje trochę więcej jednak emocji od marki Cupra, to macie wersję VZ 333-konną. No wersja topowa, napęd na 4 koła, robi co powinna. Są także dwie wersje pośrednie, czyli wersja dwulitrowa TSI, ale właśnie 204 konie i napęd na 4 koła. I jest też to, co mi się bardzo podoba. Nie było tego chyba przed faceliftingiem, a jest właśnie po faceliftingu, czyli tak zwana mocna ośka, czyli jest silnik 265-konny, dwulitrowy TSI z napędem na przednie koła. I ten silnik naprawdę uważam robi robotę, podobnie jak w Cuprze Leonie. No po prostu tam jest ponad 300 koni akurat w ośce, I to już wyrywa asfalt. Tutaj też to będzie wyrywało asfalt. No właśnie, a u nas diesel. I czy diesel w ogóle w tym samochodzie pasuje? Nie każdy musi wściekać się samochodem na co dzień. Niektórzy potrzebują samochodu jako narzędzia pracy, ale skoro narzędzie ma być już takim codziennym waszym kompanem w podróży, czy po prostu macie potrzebę jeździć trochę więcej samochodem, to ten samochód też troszeczkę może być ciekawszy na ulicy. I wtedy właśnie Formentor z silnikiem 1.5 TSI, bądź z miękką hybrydą, bądź właśnie z silnikiem diesla mogą być świetnymi kompanami podróży, no bo ten samochód nie traci, uważam, nic na swoich właściwościach sportowych. Ma bardzo fajne fotele kubełkowe, ma bardzo takie to przemyślane i delikatnie sportowe wnętrze z tą spłaszczoną u dołu kierownicą, z włącznikami na kierownicy, z tymi pięknymi właśnie przeszyciami charakterystycznymi dla Cupry, z projektem deski, którą już znamy też, tą deskę rozdzielczą, czy to z Leona, czy właśnie z Formentora, z delikatnymi zmianami po faceliftingu, ale macie cały czas po prostu ekonomię pod maską w tym samochodzie. No w tym teście najważniejsze będzie rzecz jasna spalanie i w sumie tym trzeba zacząć. Odpowiednio, moi drodzy. Przy 120 samochód pali bez żadnego problemu 5,5 litra ropy na 100 km. Z kolei przy 140 spalanie nam wzrasta do około 6,2 litra. Pamiętam, w Leonie z dieslem było trochę mniej, no ale jednak to jest samochód troszeczkę podniesiony. Jeżeli chodzi o spalanie przy wyższych prędkościach, nie wiem, ale tam w okolicach siódemki, moi drodzy. Spalanie na spokojnie na krajówce do 90 bez żadnego problemu schodzimy tym samochodem do 4,5 litra, a nawet do 4 litrów. Realnie tyle mi spalał w moim teście siedmiodniowym. Spalanie w mieście w tym przypadku, jeżdżąc w korkach z wyłączonym start-stopem, około 6,5 litra. Przy sprzyjającym ruchu miejskim da się zejść nawet do 6. I to pokazuje, że niekoniecznie aż tak skrajny downsizing ma sens. No bo zobaczcie, samochód waży w okolicach 1,5 tony, silnik aż, powiedzmy sobie aż, tak, dwulitrowy, diesla o niedużej mocy, tylko 150 koni, ale Newta w tym przypadku jest 360 i to wszystko ma genialną elastyczność. A to właśnie w samochodzie stworzonym w trasę, stworzonym, by połykać kolejne kilometry, jest najważniejsze. Wyjeżdżamy z zabudowanego, jeden bieg w dół i on od razu jest, o, aż za mocno, od razu jest chętny do pracy. Wchodzimy w zakręt, układ kierowniczy jest kapitalny w tym samochodzie, jest rewelacyjny, jest tak precyzyjny. Samochód dosłownie idzie jak po sznurku z silnikiem diesla. A on prowadzi się naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo przewidywalnie, tak bardzo precyzyjnie. To jest genialne. To jest felga 18, ale i tak komfort, ten kompromis między komfortem a takim właśnie trzymaniem się w zakrętach jest bardzo przyjemny. W tym przypadku przekładnia DSG pasuje, ale czasami Trzeba jej troszeczkę pomóc, bo jak za mocno wklepiecie w podłogę gaz, to ona potrafi aż dwa biegi w dół zbić, przez co samochód niepotrzebnie już wchodzi na obroty, znaczy silnik niepotrzebnie wchodzi na obroty i po prostu brzmi jak klasyczne TDI, dosyć głośno. Ale jak pomożemy łopatką przebić bieg na wyższy i jakby wczujemy się w ten układ napędowy, pomożemy przekładni przepinać biegi zgodnie z naszymi oczekiwaniami, to jest to idealne połączenie. Wiemy, że w tej chwili w tych wszystkich czasach WLTP, emisji spalin i tak dalej, ta skrzynia musi być uśpiona, ta reakcja na gaz musi być uśpiona. Macie ustawienia sportowe, gdzie reakcja na gaz jest znacznie lepsza i samochód bardzo przyjemnie już startuje od pierwszego muśnięcia w gaz. W nastawieniach drive jest rzecz jasna troszeczkę gorzej, ale no to jest wynik po prostu tej całej naszej ekologii, włącznie z DPF-em i z AdBlue i tak dalej. To wszystko ten samochód również ma, bo musi to mieć. Natomiast jak pomożemy sobie łopatkami, to możemy tak fajnie się wstrzelić, nie wiem, w wyprzedzanie, w dynamiczny zakręt, że nawet nie odczuwacie jakby tego ala dyskomfortu silnika diesla. Co dalej? Akurat ta nasza konfiguracja nie jest za bardzo podopychana, jest tak właśnie typowo zrobiona pod flotę, bo to jest samochód dedykowany pod flotę. Więc przednie lampy są to lampy oczywiście LEDowe, ale to nie są lampy te matrycowe LEDowe, czyli po prostu klasyczne LEDy z asystentem, który Wam tylko wyłącza bądź włącza światła drogowe. Co dalej? Macie tutaj również podstawowy lane assist, ale nie ma travel assist, więc samochód odbija się między liniami, nie pozwoli Wam wyjechać poza linię, natomiast nie utrzymuje dokładnie samochodu po środku toru ruchu, jakbyście jechali na przykład na autostradzie. Macie w nim jeszcze co? W sumie to wszystko. Klimatronik dwustrefowy, ba, nawet trzystrefowy. Macie bardzo fajne multimedia, które się nie wieszają, działają płynnie, z komunikacją z Waszym smartfonem po kablu i bez kabla. Akurat ja preferuję połączenie po kablu do Apple CarPlay, ponieważ to działa według mnie stabilniej, a jeżeli używam nagrywania z kamerą i łączę się z kamerą z Wi-Fi, po prostu wolę, jak jest to po kablu, bo nie ma tej tutaj problemów komunikacji. Wyjeżdżamy z zabudowanego, wyprzedzanie, jeden bieg w dół, cyk. Bezpieczny samochód, to jest tylko 150 koni, ale to 150 koni inne, bo jest to 150 koni pochodzące z ropy. I teraz tak, pod kątem wyciszenia, opony, taka tutaj są Goodyeary, bardzo fajna opona, która naprawdę fajnie się trzyma asfaltu, ale jest dosyć głośną oponą, więc w samochodzie to wyciszenie nie jest może jakieś wzorowe, ale ta opona się świetnie klei asfaltu. Wchodzimy w zakręt z prędkością przepisową, rzecz jasna, i naprawdę ten zakręt jest do pokonania bez najmniejszego problemu. Natomiast w aucie ogólnie jest w miarę głośno i to jest głównie efekt opon i tego, że jest to auto podniesione. To nie jest wzór, jeżeli chodzi o wyciszenie. Są cichsze crossovery w tej klasie. Natomiast To jest jego po prostu cecha bądź wada, ocencie sami. Oczywiście w tych wersjach sportowych to aż tak się Wam w uszy nie rzuca, bo tam jest troszeczkę więcej emocji z wydechu. Tutaj wydech nie wydaje z siebie żadnych dźwięków, bo ich nawet nie ma. A jedyny warkot dochodzi właśnie spod maski, no bo silnik TDI jest silnikiem dosyć głośnym i to jest fakt. Także są silniki diesla w tej chwili w motoryzacji, które są troszeczkę cichszymi silnikami, z wyższą tą taką jakby kulturą akustyczną, bo sama kultura pracy jest bardzo fajna. Silnik zbyt mocno nie wibruje, jest niesamowicie elastyczny, natomiast wyciszenie jest po prostu przeciętne. Ale co mi z tym wyciszeniem? Równy asfalt, wchodzimy w kolejny zakręt. Kapitalny jest ten wóz. On się tak fajnie prowadzi. On pokazuje, że właśnie crossover nie musi być samochodem do niczego. Że niby nie do lasu, nie w trasy, nie do miasta, znaczy w sumie do miasta głównie, bo jest podwyższony prześwit. A właśnie Formentor jest takim crossoverem, który jest modny, ale prowadzi się jak hatchback. I to jest chyba jego największa zaleta. Szukaj trakcji, szukaj. Ale ta opona fajnie klei. No i właśnie tu musimy pomóc łopatkami, ponieważ samo DSG chciałoby jeszcze mocniej ten silnik diesla kręcić. Nie ma takiej potrzeby. On ma tą największą swoją moc tak do 4000 obrotów, może tam 4000 z haczykiem, ale to już wystarczy, bo już jest zbyt nieciekawie akustycznie, a wcześniej on tak bardzo fajnie spłuca, tak płynnie przyspiesza. No w tym aucie nie brakuje tego momentu obrotowego, który jest tak ważny w szczególności w trasie. Ale w mieście w sumie też, bo tym samochodem spokojnie możemy się w miarę powygłupiać. Jedziemy gdzieś tam w trasę, jakieś zakręty, nie potrzeba nim zwalniać. Po prostu tylko się lepiej wgryzamy w kierownicę, wgryzamy się w fotel i możemy naprawdę dynamiką w zakrętach nadrobić w teorii ten taki jakby no klekoczący dźwięk pod maską. Ale najważniejsze pytanie w tym teście, czy w tym samochodzie pasuje silnik diesla pod maską? Uważam, że tak. W tych czasach, kiedy macie całą masę elektryfikacji poszczególnych modeli, macie całą masę wykastrowania tej motoryzacji, to w Formentorze macie dosłownie cały wachlarz silników. Macie aż 3 moce silnika dwulitrowego TSI, macie dwie moce silnika hybrydowego, macie silnik 1.5 TSI, macie silnik dwulitrowy TDI. No, macie całe oczywiście portfolio silników. Wiem, po faceliftingu znika jednostka pięciocylindrowa, która była wcześniej w modelu VZ5. No nie ma go na razie, może wróci, nie wiem, może nie wróci, nie wiem. Przed faceliftingiem była i była też takim czymś, w sumie ten samochód nie jeździł lepiej niż wersja VZ z dwulitrowym TSI, z lżejszym silnikiem na przednich kołach. Tamten jeździł lepiej, a ten po prostu brzmiał lepiej. Więc znowu było dla każdego coś innego, było całe portfolio właśnie tego, co może być pod maską, a tutaj macie wszystko, macie więcej mocy silnika dwulitrowego TSI, ale nie macie tego silnika już 2,5 VZ5.
Natomiast czy pasuje diesel? Pasuje. Jak ktoś z Was potrzebuje diesla, to pasuje, no bo nie zawsze musi być tak, że jak potrzebuję mieć diesla w trasę, to muszę jeździć jakimś tam, nie wiem, nudnym, załóżmy Golfem czy Octavią. Octavia też nie jest do końca nudna, ale może być nudna, załóżmy w jakiejś tam wersji bazowej z silnikiem diesla. A Formentor już nawet wizualnie nie jest samochodem nudnym, a może mieć silnik, który w tym samochodzie zwyczajnie w trasie będzie silnikiem bardzo ekonomicznym, o bardzo fajnym zasięgu też w trasie, bo spokojnie tym autem zrobicie w trasie zasięgi na poziomie 850 km bez żadnego problemu. Zależy wszystko od tego po prostu, jak macie ciężką tą prawą nogę, no bo to jest oczywiście król ekonomii, wasza prawa noga. Ale ten silnik odwdzięcza się tym, że czy w mieście, czy w trasie potrafi mało palić. Ale pamiętajcie, że też nie jest tak, że silnik diesla będzie silnikiem idealnym tylko do miasta. W tej chwili w dobie filtrów cząstek stałych montowanych w silnikach benzynowych czy w silnikach diesla, samochód musi raz na jakiś czas zobaczyć, mówiąc kolokwialnie, trasę. Musi się dogrzać, silnik, skrzynia biegu, oleje, wszystkie te filtry muszą się po prostu rozgrzać do temperatur roboczych, po to, aby właśnie wyrzucić z siebie wszystko, co niepotrzebne, aby przepalić nagary. Nie ma silników idealnych tylko pod miasto, poza oczywiście hybrydami bądź elektrykami w tym przypadku. Więc nawet taki plug-in też nie jest do miasta złym wyjściem, bo wtedy macie elektryka w mieście, a w trasy macie silnik dalej uturbiony benzynowy. Tak samo taki diesel. On do miasta też się wbrew pozorom sprawdzi, ale on musi jednak regularnie wyjechać po prostu w trasę, aby trochę odetchnąć, aby trochę z siebie wyrzucić tego, co jest mu już niepotrzebne. Podzielmy się opiniami, moi drodzy. Co wy byście kupili, chcąc kupić samochód albo właśnie typowo flotowy, albo samochód taki, który będzie jednak narzędziem do pokonywania sporej ilości kilometrów. No bo taka konfiguracja jest w zupełności w trasę wystarczająca. No pewnie Leon czy Cupra Leon z silnikiem diesla byłby minimalnie bardziej ekonomiczny, ma trochę większy bagażnik. Tu bagażnik ma pojemność 450 litrów. Nie mało. Wystarcza. W napędzie na 4 koła jest trochę mniejszy, w hybrydzie jest też troszeczkę mniejszy. Ale tutaj ten bagażnik jest też bagażnikiem w zupełności wystarczający. Nawet na tym haku, który jest montowany w naszym aucie, jest to hak opcjonalny, składany elektrycznie. Ma on uciąg z hamulcem, jak jest przyczepa, do tony 800. Więc spokojnie, taki samochód nawet jako wóz do ciągnięcia kempingu, bez żadnego problemu. Więc macie auto po prostu skrajnie uniwersalne, co ja akurat bardzo w motoryzacji lubię. W tym teście nie było typowych wad, zalet, podsumowanie jest rzecz jasna, ale właśnie tych wad wam już nie mówiłem, no bo mówiłem też wielokrotnie, że nagłośnienie seryjne jest przeciętne, Sennheisera jest świetne, fotele są bardzo wygodne, wyciszenie przeciętne, z kolei asystenci są super w tym samochodzie, to co bardzo lubię w Cuprach.
to to, że pod ręką macie szybki dostęp, aby sobie wyłączyć lane assist, ostrzeżenie o prędkości, czy na przykład w szybkich ustawieniach alarm uwagi kierowcy i ten właśnie alarm uwagi kierowcy w tym aucie nie jest zbyt nachalny, bo już teraz w części marek, w szczególności w tych, w których macie na kierownicy ten taki tutaj mały wystający dynks, on się Wam ciągle patrzy w oczy i ciągle jest oczywiście delikatny okrzan, że nie patrzysz się na drogę. Patrzę się, ale czasami zerkam na multimedia bądź na rzecz jasna moją piękną pasażerkę. A tutaj nie ma tego problemu. Jak już przeginamy pałę, na przykład patrząc się w korku, wróć, pod domem, na podjeździe, za zamkniętym płotem, na prywatnej posesji, jak patrzymy się w telefon, to tam oczywiście Was okrzyczy, on to wyczuje, ale jest taki właśnie normalny, nie jest irytujący ten asystent. A ci asystenci powinni być dla nas, dla kierowców, a nie tylko i wyłącznie dla unijnych włodarzy, więc fajnie, że to wszystko w tym samochodzie jest, ale nie irytuje, tak jak mogą to irytować asystenci w innych markach, a właśnie alarm prędkości wyłączamy dosłownie dwoma kliknięciami na kierownicy. Więc to jest moje spotkanie z Cuprą Formentorem po faceliftingu z silnikiem 2-litrowym TDI. I właśnie podzielmy się opiniami, czy Wy byście w ogóle poszli w Cuprę z silnikiem innym niż silniki topowe? Czy według Was pasuje silnik diesla dla określonej grupy klientów właśnie w takim samochodzie? Czy po prostu kupilibyście coś innego, ale na przykład też z dieslem? Czy w ogóle jesteście fanami benzyn czy diesli? Czy może bardziej hybryd, czy jednak elektryków? No w tej chwili macie naprawdę ogromny wybór w motoryzacji. Dziękuję bardzo. Jak się podobało, zostawcie klasycznie suba, łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie i kontrolnym kle, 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 kle. Żegnam się z Wami. Na razie.